Siemaneczko, ja jestem Jakub Litwin i witam was w już 16. odcinku No Nut November. No, przepraszam was, że trochę spóźniony, ale no jakoś zegarek mi się chyba przestawił, no wiecie o co kaman. No i w dzisiejszym odcinku powiem wam, że jeden z widzów do mnie pisał, że jest w strasznej potrzebie i że nie wie, czy nie przerwać challenge'u, ale ja poszedłem, to znaczy powiedziałem mu, żeby poszedł po rozum do głowy i zaproponowałem mu granie w CS-a i nie zwalił. Więc pamiętajcie, jakieś gry, zabawy, oczywiście nie erotyczne, bo wtedy to jest niefajnie, ale na przykład jakiś CS, żebyś się tak wkurwił, że ci się nic nie chce, no to wy wiecie, o co kaman, no więc wydaje mi się, że trzeba być silnym. Tak silnym, żeby nie zwalić. To jest właśnie w tym istotne. No więc dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek i komentarz. A ja się z wami żegnam. I oczywiście oprócz tych czynności, które wam powiedziałem, musicie jeszcze nie walić konia. Więc siema.